Witam wszystkich. Sobota przed wpół do dziewiątej troszeczkę. I ja wyruszam w trasę. Na dzisiaj jest zaplanowane takie niedługie, 35 km. Dobrze się złożyło, bo po drodze jeszcze muszę coś, za 8 km muszę odebrać coś, co kupiłem na eBay Kleinanzeigen. To jest taki odpowiednik OLX-a polskiego, więc tam sobie zajdę do tych ludzi, a potem pójdę dalej. No i najważniejsza sprawa, testowanie nowych butów. Trzeba sprawdzić, czy nie obetrą, czy są wygodne na takiej średniej długości dystansach, czy będę mógł w nich pójść pod koniec października w berlińskim Mamut Marszu. Trasa głównie po mieście, troszkę tam po parkach, ale generalnie miejski odcinek, twarda nawierzchnia. Trzeba się liczyć z tym, że będzie troszkę dłużej, no bo jednak w mieście trzeba na światłach stać, to zawsze spowalnia, wybija z rytmu, ale głównie tutaj chodzi nie o czas teraz, nie o przejście dystansu, tylko o sprawdzenie butów. Także pozdrawiam i do następnego wejścia antenowego. Myślę, że tak za 2-3 godzinki. Ponad 10 km na liczniku. Teraz jesteśmy w takiej poddzielnicy, która się nazywa Karow. Tutaj zaraz są takie stawy. I to jest jeden z niewielu takich odcinków w zasadzie niemiejskich na dzisiejszej trasie. Tylko taki bardziej parkowy, bardziej w naturze. Ale zaraz skręt w lewo do tych właśnie stawów i później już miasto. Tutaj poprawiamy taką rzeczkę Pankę, od której nazwę nosi dzielnica, w której mieszkam, czyli Pankow. I tyle. I następne wejście będzie już prawdopodobnie, no, powiedzmy po 20 km, to już będzie z miasta. Obiecana wrzutka po 20 kilometrach. Troszkę się pogoda popsuła, bo teraz od jakichś 20 minut jest taka delikatna mrzawka, ale miejmy nadzieję, że zaraz się wypogodzi, przynajmniej aplikacja nie zapowiadała jakichś większych opadów, także jestem dobrej myśli. Idzie się dobrze, buty jak na razie zdają egzamin. Bo chyba troszeczkę za grube skarpety założyłem jednak, bo No nie jest tak zimno, jak myślałem. Noga się troszkę bardziej poci i przez to się mogą zrobić odciski, ale to nie wina butów, tylko nieodpowiednio dobranych skarpet. Ale no tak bywa. Następny meldunek będzie po kilometrze numer 30. Wtedy już tylko zostanie 5 do mety. Także do usłyszenia. Miało być na 30 zameldowanie się.
Linke 200 Meter.
Robimy na 29, bo tutaj jak widać jeszcze takie podejście czeka. Pod górkę chyba najwyższą tutaj w okolicy. Tego może tak nie widać tutaj na filmie, ale jednak jest dosyć zdrowo pod górę. Także z góry pewnie nie będzie widoku, bo tu drzewa wysokie. No nic, ale tak sobie trasę ułożyłem w aplikacji, więc trzeba będzie podejść i później z drugiej strony zejść i potem już tam kawałek w kierunku tego jeziora koło nas i potem jeszcze mała rundka po dzielni i do domu. To do później. Okazuje się, że górka 91 metrów miała, więc trochę do podejścia było. Zejście, jak widzicie, już jest takie troszeczkę bardziej na dziko. Trzeba uważać, bo tu stromo. Nogi jednak troszeczkę uciekają. Ale tam na końcu już jest dół.
Bei nächster Möglichkeit links.
I tam już będzie chyba troszkę szerzej. To na razie.